Od pierwszego kwietnia obowiązują nowe zalecenia związane z przeciwdziałaniem rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Nowe zasady znaleźć można na internetowych stronach Ministerstwa Zdrowia, ale także na stronach lokalnych samorządów. Warto śledzić komunikaty, zwłaszcza tych drugich, ponieważ pojawiają się tam informacje o pracy lokalnych instytucji, a te pracują inaczej niż zwykle. Na przykład mikołajski MOPS wprowadził rotację kadry, ale nie zawiesił swojej działalności.
Przede wszystkim nie stawiajmy się osobiście, bo w tej szczególnej sytuacji możemy załatwić wszystko mailowo, telefonicznie. Każdy już z nas praktycznie posiada ten telefon, więc nie jest to jakaś tam. Bądź złożyć te podanie w urzędzie i jest tam wyznaczone miejsce, w którym można zostawić podanie. Cała reszta procedura pozostaje taka, jaka była. Liczymy się z tym, że pracownik do nas zadzwoni i w tych szczególnych okolicznościach przyzna pomoc nawet bez fizycznego kontaktu.
Tak więc wszelkie wnioski o pomoc są rozpatrywane na bieżąco. Problemy, z którymi muszą sobie radzić pracownicy MOPS, są za to innej natury.
Nie możemy przeprowadzać wywiadów według nowych wytycznych w terenie, dlatego wywiady będziemy przeprowadzać i przeprowadzamy telefonicznie. Mamy problem z przeprowadzaniem wywiadów z nowymi osobami, a takie też się zdarzają, ponieważ na przykład straciły pracę w wyniku obecnej sytuacji.
Ośrodek Pomocy w Mikołajkach nadzoruje także wypłaty zasiłków oraz wydawanie pomocy z Banku Żywności.
Niektórzy nie są przygotowani do tego, żeby posiadać konto, niektórzy nie chcą mieć tych kont, więc kasa musi być czynna. No i aktualnie też banki też działają w ograniczonym zakresie, więc nie zmienimy tego faktu. Zrobimy to troszeczkę inaczej i o wszystkim będziemy informować oczywiście naszych mieszkańców, dlatego że wypłaty świadczeń rodzinnych nie będą się odbywać tak jak zwykle w trzy dni, a jedynie w dwa dni. Musimy zmniejszyć zakres godzinowy przebywania tutaj osób. Osoby wchodzą pojedynczo, są kierowane przez pracowników. I tak samo jest z dożywianiem osób. Też staramy się ich obsługiwać indywidualnie.
Pracownicy MOPS apelują także, by w tym okresie zwracać uwagę na osoby ze swojego najbliższego sąsiedztwa.
Wiadomo, że Ośrodek Pomocy Społecznej obsługuje szczególną grupę osób, więc my wiemy o tych osobach, czy tam osobach niepełnosprawnych z jakiejś wąskiej grupy. Nie wszystkich, więc jeśli ktoś wie, że jest osoba starsza potrzebująca pomocy, to my prosimy o taki kontakt, zweryfikujemy tą informację i postaramy się tej osobie pomóc.
Pracownicy ośrodka nadal świadczą usługi opiekuńcze w terenie i współpraca z mieszkańcami ułatwi dotarcie do potrzebujących, stąd apel, by w tym czasie nie być obojętnym na los innych.